Tutaj kilka tygodni temu padła duża wygrana, milion złotych. Teraz postanowiliśmy ją zwiększyć i zapytać mieszkańców, co by zrobili, gdyby wygrali pięć milionów złotych.
Zapraszamy na naszą sondę. Co by pani zrobiła, gdyby wygrała pięć milionów złotych?
No, urządziłabym siebie i rodzinę. Jeszcze znajomych.
O Boże, nie wiem, to już y, naprawdę nie wiem, co bym zrobiła z tymi pieniędzmi. Nie wiem, nie zastanawiałam się i sądzę, że nigdy mnie taka y, ani przyjemność, nie wiem jak to nazwać, <laughs> nie spotka.
A tu Galewice z tego słyną, bo ktoś wygrał. Ja pani odpowiem natychmiast, jakbym wygrał pięć, czy dziesięć, czy dwadzieścia milionów, natychmiast oddałbym żonie i niech rządzi. Tak?
Jutro bym nie pracował.
A pieniądze na co by pan przeznaczył?
Resztę?
No nie wiem. Trudno powiedzieć.
A resztę?
Nie wiem,
Co by pan zrobił, gdyby wygrał pan pięć milionów złotych?
Nie wiem, rozdał, rozdał biednym.
A na co można pięć milionów przeznaczyć? No, Na wycieczki.
Na wycieczki.
Nie mam pojęcia, bym musiał się głębiej, głębiej zastanowić nad tym.
Co bym robiła?
Tak.
Dom starości pobudowała.
A za resztę?
No za resztę dzieci mam.
Dzień dobry. Co by pan zrobił, gdyby wygrał pan pięć milionów złotych?
Nie wiem.
Na co przeznaczył pan pięć milionów złotych?
Na co? O Boże, nie, poczekaj, muszę... O Boże, na co mój ty Boże, ile ja mam potrzeb to... Ale na pewno na wycieczkę.
Co bym zrobił?
Tak. A jeżeli by pani wygrała, to pierwsza myśl.
Wybudowałabym sobie swój dom własny.
Co bym zrobił?
Tak.
Jechałbym w ciepłe kraje.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co by państwo zrobili, gdyby wygrali pięć milionów złotych?
O, to by był kłopot.
Kłopot?
No.
Nie, żaden kłopot. Kupiłabym dom.
No trochę wspomogłem rodzinę i schodził kredyty.
A pierwsza myśl, wygrywamy i co wtedy?
No co kupimy za pięć milionów? Zdrowia nie kupimy.
Dobry. Jak? pięć milionów złotych.
Co?
Co by pani zrobiła, gdyby wygrała pani pięć milionów złotych?
O, ja nie, ja dziękuję za rozmowę, dziękuję bardzo. Dziękuję. Nie chcę pięciu milionów, ani dziękuję.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co byście Państwo zrobili, gdybyście wygrali pięć milionów złotych?
Ja by my ile wygrali?
pięć milionów.
No piernicza, pięć milionów to by, to by my nie siedzieli już tutaj.
To by my wyczyścili wszystkie rowy.
Wszystkie rowy by wyczyścili.
Bo to jest zebranie spółki wodnej, to by my wszystkie rowy wyczyścili.
Półkę wodną by my zostawili gołą. Na zerze tej, nie?
Co by pan zrobił, gdyby wygrał pan pięć milionów złotych?
O mój Boże.
Dałoby się to wszystko prze... rozprowadzić.
Ale jak?
No, no jak? Na budowę, na, na, na pomoc jakąś tam społeczną.
Na co by pani przeznaczyła pięć milionów złotych?
O, na jakąś podróż y, dookoła świata.
Co byśmy zrobili, gdybyśmy wygrali pięć milionów złotych? Nie wiem, ja bym chciała wygrać chociaż dziesięć tysięcy.
No i gdyby pani wygrała, to na co by je pani przeznaczyła?
Nie mam zielonego pojęcia. Naprawdę. Ja nie jestem zachłanna, mówię, chociaż dziesięć tysięcy bym chciała.
Co byście zrobili, gdyby wygralibyście pięć milionów złotych?
Nie wiem, wyjechałbym.
Dokąd?
Nie wiem. Zależy.
Nie wiem.
Jakieś zabawki? Fajne?
Nie, ja tableta.
No mówcie, co byście chciały. Zamek, Barbie, lalki, Barbie, co jeszcze?
Ja bym chciała komputer.
Laptopy, tablety.
Ja bym chciała tableta i Xboxa, bo PlayStation już mam.
Co byście zrobiły, gdybyście wygrały pięć milionów złotych?
Nie wiem. <laughs> Eee, przeznaczyłabym je na cele dla dzieci chorych.
Co byś zrobił, gdybyś wygrał pięć milionów złotych?